Cześć, z tej strony Maciej i Patryk, Flip na Pierwotnym.
Cześć.
Obracamy nieruchomościami na rynku pierwotnym i w tym zakresie prowadzimy szkolenia. Na naszej stronie www.flipnapierwotnym.pl jest dostępny nowy harmonogram szkoleń na nadchodzące pół roku. Na naszych szkoleniach dowiecie się
Przede wszystkim jak kupić nieruchomość i na niej zarobić, jakie korzyści i ograniczenia są w obrocie nieruchomościami na rynku pierwotnym, jakie są różnice między rynkiem pierwotnym a rynkiem wtórnym, jakie systemy są dostępne na rynku pierwotnym. Pokażemy je na przykładzie naszych inwestycji, filmików z tych inwestycji, kalkulacji kosztów i zysków. Jak następnie interpretujemy zapisy w umowach deweloperskich, jakie zapisy w ogóle stosują deweloperzy i co jest zgodne z ustawą deweloperską, a co nie. Jak sprzedajemy mieszkania na rynku pierwotnym. No i jak prowadzimy cały proces od A do Z, łącznie z różnymi metodami nawiązywania relacji z deweloperami, jak i negocjacji warunków, nie tylko cenowych.
Oprócz nas gośćmi na szkoleniu jest doradca podatkowy, doradca finansowy, prawnik i pośrednik w obrocie nieruchomościami z 10-letnim doświadczeniem. Także zapraszamy Was na nasze najbliższe szkolenie, które odbędzie się 25-26 stycznia w Warszawie.
A co najważniejsze, w ostatnim module naszego szkolenia prezentujemy okazje inwestycyjne znalezione w danym mieście, w którym odbywa się szkolenie.
Dotychczas przekazaliśmy 330 okazji inwestycyjnych dla naszych uczestników warsztatów i cały czas szukamy kolejnych.
Także trzymajcie się, widzimy się na szkoleniach w kolejnym roku. Pozdrawiamy, cześć!
Cześć!